Dzień dobry, kolejny poniedziałek, więc kolejny filmik. Dzisiaj bardzo konkretny, dlatego że nie będę mówiła o wielu książkach, jak miało to miejsce przez ostatnie dwa tygodnie, ale będę mówiła o jednej książce. Jednej, ale za to zdecydowanie zasługującej na Waszą uwagę. Zresztą e, zorganizowałam taką szybką ankietę na Instagramie, z której wynikło, że ponad siedemdziesiąt procent osób biorących udział w tej ankiecie e, chciało, żebym opowiedziała o tej książce właśnie w osobnym, dedykowanym jej filmie. Oto jestem. O czym będzie mowa? Będzie mowa, jak zresztą wskazuje tytuł tego filmu, o książce Adama Fischera Zwyczaje pogrzebowe ludu polskiego. Jak widzicie, mam tutaj w niej sporo rzeczy zaznaczonych, ale prawda jest taka, że zrobiłam to przed chwilą, dlatego że tych fragmentów godnych uwagi jest w tej książce zdecydowanie więcej. Właściwie co fragment, to na uwagę zasługuje. Ja oczywiście w tym filmie nie będę streszczała Wam tej książki. To jest pozycja, którą jeżeli interesują Was zwyczaje pogrzebowe, to jak do pogrzebu podchodzono dawniej, no to po prostu musicie tę książkę przeczytać i tyle. Samo streszczenie jej zajęłoby bardzo dużo czasu. Ona jest zresztą też takim materiałem na cały cykl e, jakichś filmików, więc też próba ujęcia jej w jednym, no nie byłaby taką próbą pełną, w stu procentach udaną. Może zacznę od tego, że autorem tej publikacji jest Adam Fischer, profesor Uniwersytetu Jana Kazimierza we Lwowie, a ta książka została wydana w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku właśnie we Lwowie. Przy okazji, kiedy zapoznawałam się z sylwetką autora, zaintrygowała mnie inna stworzona przez niego publikacja, publikacja z trzydziestego ósmego roku pod tytułem Drzewa w wierzeniach i obrzędach ludu polskiego. Również wydaje mi się, że to może być coś ciekawego. I zanim zacznę, ja mam akurat takie wydanie, jakie widzicie tutaj teraz obok mnie, ale na rynku wydawniczym pojawiły się też dwa czy trzy inne wydania. Tę książkę można zdobyć też w formie elektronicznej, w formie takiej do czytania na czytnikach, ale jest ona też dostępna na stronie biblioteki, biblioteki, tak, Polona. Tam jeżeli wpiszecie, wpiszecie sobie w wyszukiwarkę Polona, a następnie wpiszecie tytuł Zwyczaje pogrzebowe ludu polskiego, to zyskacie dostęp do oryginalnej wersji tej książki. To wydanie, które ja tutaj trzymam w rękach, to jest wydanie wydawnictwa Armoryka z dwa tysiące siedemnastego roku i to jest po prostu przedruk tego mm, oryginału z dwudziestego pierwszego roku. Nic nie zostało tutaj dodane, nic nie zostało zmienione, po prostu mamy ładnie wyda- wydaną wersję papierową. Na rynku jest też wersja z okładką twardą, przy czym mnie ta miękka nie, nie przeszkadza. Skoro jesteśmy przy okładce, też od razu zwrócę Waszą uwagę na obraz, który w tym moim wydaniu na tej okładce się pojawia. To jest obraz już Józefa Szermentowskiego, Chłopski pogrzeb, obraz z tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku. A zwracam Waszą uwagę na ten obraz dlatego, że najzwyczajniej w świecie bardzo mi się spodobał. Zaczniemy sobie od kilku cytatów ze wstępu autora, dlatego że one całkiem sporo mówią o pracy nad tą książką. Na każdym kroku czeka mnóstwo problemów niejasnych i nierozstrzygniętych, gdyż nieopracowanych. Jednym z nich był dotąd także problem zwyczajów pogrzebowych ludu polskiego. Studium niniejsze ma na celu usunięcie tego braku. Opiera się ono na materiałach drukowanych i rękopiśmiennych, a wedle możności wiedzy autora usiłuje ogarnąć wszystek materiał polski oraz słowiański i ościenny w miarę potrzebnych porównań. W pracy tej idzie jedynie o systematykę i syntezę całego zagadnienia bez jakichkolwiek prób uogólnienia czy wykazywania nawarstwień kulturalnych. Naturalnie zaś, iż cały ten pierwszy zarys polskich obrzędów pogrzebowych musi mieć wszystkie braki właściwe pierwszym podobnym zamierzeniom, a więc przeoczenie niektórych faktów lub mylną ocenę innych. Błędy mogą okazać się tem większe, że praca pomyślana i naszkicowana w czasie studiów etnologicznych w Berlinie powstała, powstała prawie wyłącznie przy posiłkowaniu się lwowskimi księgozbiorami, które nie wystarczają etnologom. To tak tytułem wstępu i od razu Wam zdradzę, bo wcześniej powiedziałam, że to jest przedruk, a więc język nie został opatrzony może objaś- objaśnieniami, czy nie wprowadzono, nie wprowadzono jakichś nowszych form pewnych słów, to nie przeszkadza. Książka jest na tyle zrozumiała, że śmiało można ją czytać. Oczywiście im więcej takich starszych książek się przeczytało, tym lektura będzie łatwiejsza. Dodatkowo z tej książki wyłania się pewien obraz języka właśnie z początku dwudziestego wieku. Niektóre stosowane przez autora wyrazy, określenia mają trochę inne nacechowanie niż obecnie. Na przykład autor często wykorzystuje określenie trup. We współczesnej publikacji pewnie mielibyśmy do czynienia głównie z nieboszczykiem, ze zmarłym, z ewentualnie umarłym, a tutaj dość często pojawia się po prostu trup. I to nie z takim zabarwieniem, nacechowaniem negatywnym, tylko takim zupełnie neutralnym. Ale do rzeczy, co my w tej publikacji znajdziemy? Jeżeli dawne zwyczaje pogrzebowe Was intrygują, jeżeli intryguje Was na przykład, dlaczego na trumnę rzuca się garść ziemi, dlaczego dawniej Chociażby to chyba najbardziej kojarzymy z tej cywilizacji greckiej czy rzymskiej. Dlaczego dawniej zmarłym na przykład na język dawano monetę, bo jak się okazuje, na naszych terenach też ta praktyka z monetą była obecna. Jeżeli intryguje Was, dlaczego trumną uderza się o próg trzy razy, zasłania się lustra, to myślę, że w tej książce znajdziecie coś dla siebie. Jakie mamy tutaj rozdziały? Po pierwsze wstęp, a we wstępie o tym, na czym polega lęk przed śmiercią, przyczyny śmierci i problem zwyczajów pogrzebowych. Następnie już taki rozdział właściwy, czyli zapowiedzi śmierci, później chwila konania z chwilą śmierci, wystawienie zwłok, zawodzenie nad zwłokami, wyprowadzenie zwłok, pochód żałobny, chowanie zwłok, uczta ku czci zmarłego, no i na końcu zakończenie, czyli takie zestawienie wyników ogólnych. Ogółem sto jedenaście mniejszych podrozdzialików. Całkiem sporo i każda strona tej książki jest stroną naładowaną, czasami wręcz aż przeładowaną informacjami. Mnie taką bonusową przyjemność sprawiło też czytanie fragmentów związanych z okolicami, które są mi bliskie. A teraz przechodzimy już do omówienia takich co ciekawszych fragmentów, przy czym też oczywiście nie zdradzam z tej książki za wiele. Z zapowiedzi śmierci, z rozdziału zapowiedzi śmierci bardzo zaintrygowało mnie wycie psa. Jak się okazuje, wycie psa było takim jednym z powszechniej znanych zwiastunów śmierci. Adam Fischer cytuje tutaj też fragment Konrada Wallenroda i dobrze, że ten fragment cytuję, dlatego że pewnie inaczej nie zwróciłabym na niego uwagi. A psy wieśniaków, zarywszy pysk w ziemi, kopią śmierć wietrzą i okropnie wyją. Okazuje się bowiem, że nie tylko wycie psów było postrzegane jako zwiastun śmierci, ale też kopanie przez nie w ziemi, czy wycie z pyskiem zwróconym ku ziemi, bo jak okazuje się, to też jest możliwe. Zresztą od wieków ten pies był gdzieś łączony z tą sferą zaświatów. Przypomnijcie sobie greckiego Cerbera, rzymskie Lares, czyli takie duszki domowe, właściwie dusze zmarłych, które często były przedstawiane albo w psiej skórze, albo w otoczeniu psów. Też nasuwa się tutaj egipski bożek Ptah z głową psa, który doprowadzał duszę przed sąd Ozyrysa, więc ten pies w połączeniu z tymi duszami pojawia się w wielu cywilizacjach. Wierzono też, że pies nie tylko może widzieć śmierć czy widzieć duchy, ale że one nie czynią mu żadnej krzywdy. Czasami też sama śmierć przybierała postać koniecznie czarnego psa. Spośród innych zwiastunów śmierci pojawiają się u Fischera także koń, kret, sowa i puszczyk, kruki, kukułki, sroki, sójki, jaskółki, dzięcioły, czy też piejące kury, węże, łasice, świerszcze, lub ta ćma trupia główka. Niektóre z tych wierzeń są, były bardziej popularne, inne mniej. Jeśli chodzi o konie, to konie były kojarzone ze śmiercią głównie przez swoją taką czynność grzebania nogą, podobnie jak rycie przez psy w ziemi. No, kret też zdawał się ówczesnej ludności takim zwierzęciem trochę tajemniczym, związanym z ziemią, no i też kopiącym. Na pewno chciałabym też dzisiaj wspomnieć Wam przynajmniej o piejącej kurze jako o zwiastunie śmierci. Jak się okazuje bowiem, pianie kury zapowiada śmierć w Poznańskiem lub chorobę, ale z kolei kura gdacząca oznacza też wielkie nieszczęście. Kura w takim razie jest nieodwołalnie zgubiona, natychmiast ucinają jej głowę. W okolicy Orłowa również kura piejąca jest prorokiem nieszczęścia. Aby zażegnać grożące nieszczęście, baby zapisują takie lekarstwo. Wymierz kurą całą izbę od ściany na przeciwległej drzwiom aż do samych drzwi. Jeżeli przy ostatnim obróceniu ogon kury leży na progu, to go zetnij, a gdy łeb, to łeb jej zetniesz, a rosół dobry wynagrodzi hojnie stratę kury. Cytuję ten fragment dlatego, że ostatnio miałam przyjemność zapoznać się z takim serialem z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, polskim, trochę dramat, trochę czarna komedia, z Robertem Więckiewiczem. Ten serial nosi tytuł Minuta ciszy i bardzo polecam Wam chyba drugi odcinek tego serialu, drugi albo końcówkę pierwszego, ponieważ tam pojawia się taka starsza kobieta, która no, nie chce na razie umierać, natomiast y, potrafi bezbłędnie rozpoznać oznaki swojej śmierci. Czyli na przykład spadanie przedmiotów, bo jak się okazuje, spadanie różnych przedmiotów było kojarzone z zapowiedzią śmierci. Do domu wbiega jej też właśnie taka kura i ta pani w podobny do tego, który został opisany przez Fischera sposób, tę kurę wyprowadza z domu, ucina jej głowę, a później gotuje rosół. Więc mamy w tym filmie z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zastosowany ten znany już od wielu, wielu lat zwyczaj w praktyce. Właśnie przy, ta, przez taką już starszą, żyjącą samotnie na brzegu chyba lasu, w każdym razie troszkę dalej od innych domostw babci. Przy czytaniu tej książki można dojść do wniosku, że dawniej bano się absolutnie wszystkiego, że nawet te z pozoru pozytywne wydarzenia odwracano i okazywały się też być zwiastunami śmierci. Na przykład taki podrozdział: niezwykłe zdarzenia w zajęciach rolnych. Jeżeli zboże i ziemniaki zrodzą się któremu gospodarzowi lepiej niż lat poprzednich, spodziewać się należy jego niechybnej śmierci. Bóg darzy go tą pomyślnością dlatego, bo to ostatni rok jego gospodarki. Więc Zwiastunem śmierci mogły być złe plony, ale mogły być też plony dobre. I tak źle, i tak niedobrze. Taki bardzo powszechny strach przed śmiercią, czy też przepowiadanie tej śmierci widać w innym podrozdziale. Podrozdziale luźne przykłady. One rzeczywiście są bardzo luźne. W ziemi dobrzyńskiej przepowiednią śmierci są śpiewy dzieci z chorągwiami. W Galicji Zachodniej wierzą, że kto z państwa młodych zgubi pierścionek, wnet umrze. Również, jeżeli dzieci gromadnie chodzą koło jakiego domu, jeżeli komu po jedzeniu zaraz się jeść chce, jeżeli komuś obcas od buta odleci, gdy sobie ktoś nogę drzwiami przywrze, jeśli kto drugiemu nogę przystąpi i tak dalej. Więc tych niepokojących przejawów śmierci była cała masa. I jeszcze tak Wam powiem, że w tej książce zdarza się sporo fragmentów, które w pierwszym odruchu można potraktować jako takie fragmenty opisujące wierzenia, które z naszej perspektywy są już zwyczajnie śmieszne. Ale kiedy pomyślimy sobie, że no rzeczywiście traktowano je bardzo serio, bardzo poważnie, to wtedy te, ten fragment już nie jest śmieszny, on robi się straszny. Dlatego niektóre, że niektóre z tych praktyk, na przykład, które miały zapobiec powstaniu zmarłego z grobu, no ja bardzo się cieszę, że one nie są już stosowane i że żyję w tych czasach, w których żyję, a nie w jakichś wcześniejszych. Kolejny ciekawy podrozdział, zasłanianie zwierciadła. Z chwilą śmierci w domu zasłania się też wszelkie zwierciadła. Zwierciadło jest czymś, co przywiązuje do miejsca i utrudnia odejście, stąd obawa, aby dusza nie pozostała przez to w domu. W wiekach średnich przez dzwonienie w czasie pochodu żałobnego starano się odpędzić złe duchy, dlatego odzywały się dzwony nie tylko z kościołów, ale i ludzie idący w pochodzie mieli dzwonki. Ja pamiętam jeszcze z mojego dzieciństwa, że kiedy słyszałam ten dzwon na kościele informujący o tym, że ktoś zmarł, no to właśnie dostałam takie wyjaśnienie, że to dlatego, żeby wszyscy wiedzieli, że wkrótce będzie pogrzeb. Ale jak się okazuje, oczywiście też, ale nie do końca. Podrozdział jajko w trumnie. Jajo odgrywało niegdyś wielką rolę w obrzędach ku czci zmarłych. Dawni Rzymianie zaczynali od jaja uczty obrzędowe i ofiary na cześć umarłych. I tutaj zaznaczyłam sobie ten fragment dlatego, że jestem zaintrygowaną pozy- zaintrygowana pozycją Klingera Jajko w zabobonie ludowym, Kraków tysiąc dziewięćset ósmy rok. I przy okazji, jeżeli już zacytowałam Wam tutaj fragment o tych e, dawnych Rzymianach, no to musicie wiedzieć, że poza poruszaniem takich e, zwyczajów pogrzebowych z terenów typowo polskich, autor też odwołuje się do zwyczajów e, krajów, ludów ościennych, ale też zahacza o te dawne cywilizacje i zestawia, jeżeli tak jak na przykład było z pieniądzem w ustach, jeżeli coś podobnego działo się u Greków czy Rzymian, to też to przywołuje i jest to bardzo ciekawe, dlatego że nie Autor nie ogranicza się wyłącznie do Europy czy Azji. Pojawiają się też w pewnych momentach na przykład Inkowie czy ludy afrykańskie, które podejmowały podobne określone praktyki. U Kaszubów w powiecie kartuskim w ostatnią noc przed pogrzebem zbierają się w chacie nieboszczyka sąsiedzi i przyjaciele na pustą noc. Siedząc przez całą noc śpiewają pieśni kościelne, przy czym posilają się chlebem i kawą. Jeżeli nieboszczyk miał przed śmiercią nieprzyjaciela, z którym się nie zdołał pogodzić, przybycie jego na pustą noc zastępuje przebaczenie. Mamy w tej książce opisane nie tylko jakieś zwiastuny śmierci, ale też krok po kroku postępowanie ze zmarłym, przebieranie zmarłego, przygotowywanie trumny, wszystko jest bardzo, bardzo szczegółowo opisane i dzięki temu można też lepiej zrozumieć te współczesne obyczaje pogrzebowe. Ciernie na mogile i rozdział Zakaz rwania kwiatów z mogiły. Bardzo zaintrygował mnie ten temat roślin, które sadzono na grobie. Na grobie zasadza się zwykle takie krzewy i drzewa, które albo zmarłemu są miłe i przez to skłaniają go do pozostawania w grobie, albo też przez swój charakter specjalny mogą odstraszyć duchy. Takim krzewom mogącym odgro- odgrodzić żywych od umarłych są kolczaste ciernie. Oczywiście, jeżeli jesteśmy przy temacie zakazu rwania kwiatów z mogiły, pojawia się też odniesienie do ballady Mickiewicza Lilie. Cokolwiek znajduje się na mogile, stanowi własność zmarłego, więc jest tym samym nietykalne. Zakaz opiera się zarazem oczywiście na przekonaniu, że wszystko to, co ze zmarłym pozostawało w związku, może też równie szkodliwie oddziałać na otoczenie jak sam zmarły. Dlatego nie wolno rwać kwiatów na grobie, a nawet ich wąchać. Wyraża się to także w znanych pieśniach ludowych, na których osnuł Mickiewicz swe lilie. No i moi drodzy, myślę, że nie ma co więcej wertować tej książki. Raz jeszcze ją Wam polecam. Adam Fischer, Zwyczaje pogrzebowe ludu polskiego. Warto się nią zainteresować, czy to w formie takiej papierowej, czy może w formie elektronicznej. Oczywiście zachęcam do przeczytania całości, ale wiem, że niektórych z Was mogą zainteresować tylko jakieś poszczególne rozdziały czy podrozdziały. Niemniej zerknijcie, bo może znajdziecie w tej publikacji odpowiedź na jakieś nurtujące Was pytanie związane ze zwyczajami pogrzebowymi ludu polskiego. Ja jestem też ciekawa, czy powstała jakaś nowsza, równie obszerna, czy też obszerniejsza publikacja dotycząca zwyczajów pogrzebowych ludu polskiego. Jakkolwiek ta jest, jak na to, że została napisana w dwudziestym pierwszym roku, naprawdę Całkiem satysfakcjonująca. No dobrze, to już by było chyba na tyle, jeśli chodzi o tę książkę. Do zobaczenia w kolejny poniedziałek. Serdecznie zachęcam Was do zostawienia śladu po sobie w postaci komentarza, czy chociażby tego kciuka w górę. Wtedy widzę, że to, co zrobiłam, na przykład przypadło Wam do gustu. Pozostaje po Was jakiś ślad. Zachęcam Was do śledzenia mnie na Instagramie, na Facebooku, a tutaj do zobaczenia za tydzień.